Magdalena Chawuła, ekspertka Światowego Banku, jest dzisiaj moim gościem w magazynie Pod Lupą. Korzystamy z gościnności Urzędu Marszałkowskiego, ponieważ Urząd Marszałkowski wspiera nasze rozmowy o przyszłości Bogatyni. No i dzisiaj o tej przyszłości też będziemy rozmawiać właśnie z ekspertką Banku Światowego. Brzmi to dość abstrakcyjnie nazwa tej instytucji, ale dojdziemy do tego. Na początek ja chciałam zapytać, czy ma Bank Światowy coś wspólnego z Bogatynią, z Turowem i z procesem transformacji?
Czy trudno powiedzieć, czy mamy coś wspólnego, natomiast w ramach projektu, który prowadzimy w Polsce, to jest wspieranie regi- polskich regionów węglowych transformacji, wspieramy między innymi Dolnośląskie i tutaj patrzymy szeroko na region, więc zarówno na, na subregion wałbrzyski, jak i zgorzelecki i rzeczywiście też przyglądaliśmy się sytuacji przyszłej transformacji w tym obszarze.
Przyglądaliście się i jaki jest efekt, czy wynik, czy opinia tego, co zobaczyliście, co zbadaliście?
Z naszej strony to były raczej takie wstępne analizy obecnego stanu, więc spoglądaliśmy na sytuację rynku pracy i na to, jakie są preferencje wśród mieszkańców, jeśli chodzi o potencjalne możliwości zmiany działalności gospodarczej, tak? Ponieważ to y, oczywiście transformacja wpływa na gospodarkę lokalną i też wymusza w pewien sposób przekwalifikowanie się wielu pracowników, więc pod tym kątem patrzyliśmy na to, jakie są możliwości, jakie są pre- też preferencje wśród, wśród mieszkańców, jeśli chodzi o ich przyszłość. Patrzyliśmy też na sytuację budżetów publicznych, które w dużej mierze jakby są zależne od obecnej najsilniejszego sektora gospodarczego w, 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 tym, w tym regionie, więc na takie rzeczy patrzyliśmy. Wiemy, jak, jak to mniej więcej w tej chwili wygląda, natomiast musimy pomyśleć o tym teraz, jak z punktu A dojść do punktu B, C i D, tak? Więc cieszymy się, że, że jest tak duże zainteresowanie myśleniem o transformacji już teraz, kiedy jakby jeszcze, jeszcze nie ma określonych jej ram, szczególnie czasowych, ale już, już jest to myślenie o tym, że trzeba się przygotować, ponieważ to pozwoli wyeliminować wiele błędów, które popełniono w przyszłości w innych regionach.
Mhm. Czyli można powiedzieć, że ten pierwszy element jakby e, Do tego, żeby przejść proces transformacji dobrze, mamy już za sobą, czyli świadomość, czyli, czyli to, że ktoś już o tym myśli i myśli o przyszłości. Mam na myśli Bogatynię oczywiście i, i, i to, co zobaczyliście.
Tak, myślę, że, że może nie, nie wiem, jak szeroka jest ta świadomość też, jeśli chodzi o tak codziennych mieszkańców, bo tutaj też trudno mi się w tym temacie wypowiedzieć, natomiast myślę, że instytucjonalnie już ta świadomość się buduje i są pierwsze, pierwsze rozważania na temat tego, w jaki sposób zareagować na to, co w przyszłości nastąpi i w jaki sposób dostosować się, stworzyć nową tkankę, która w czasie będzie jakby wypełniać to, co będzie ubywać, tak? Bo to jest bardzo istotne, żeby nie czekać na kompletne zamknięcie jakiegoś działu gospodarki, bo wtedy powstaje luka i trudno to odbudować, ale już jakby zawczasu budować no, nowe filary, na których można się podtrzymać w momencie tej transformacji.
Mhm. Region Turowa i region Bogatyni z Pani punktu widzenia, z punktu widzenia osób, które z Panią współpracują i Banku Światowego, jak wygląda? Dobrze, źle? <laughs> Będzie nam ciężko przeprowadzić ten proces transformacji? Jesteśmy na dobrej drodze?
E, Trudno to, tutaj w takie szczegóły jakby może wchodzić w tej chwili. Na pewno e, jest to region, który statystycznie w tej chwili nie wygląda źle, tak? Ponieważ e, statystyki są dosyć pozytywne dla tego regionu. Natomiast też zdajemy sobie sprawę, że są związane z dużym pracodawcą istniejącym w tym regionie. Widzimy tą dużą zależność, widzimy też potrzebę lepszego planowania inwestycji i projektów na przyszłość, które mogą, mogą wesprzeć. Potrzebne jest też myślenie o tym, że żeby ściągnąć na przykład nowe inwestycje, potrzebne są tereny, tak? Więc te tereny trzeba w jakiś sposób, um, może pozyskiwanie terenów się <laughs> źle kojarzy, ale nie chodzi nam o ekspansję, ale bardziej y, zmienić przeznaczenie terenów już istniejących i też y, Bank Światowy dużo, mocno wspiera wykorzystanie terenów pogórniczych pod nową działalność, nie tylko, nie tylko tereny zielone, ale też jakby to, tą inwestycję krok dalej na wykorzystanie tego w, po to, żeby tworzyć nowe miejsca pracy.
Mhm. Rozmawiamy cały czas o transformacji, to jest takie, takie słowo, takie hasło trochę zaczarowane i też trochę chyba się w Bogatyni źle kojarzy przez Wałbrzych. Dzisiaj co znaczy transformacja regionu górniczego?
Powiedziałabym, że w naszym mniemaniu y, transformacja kojarzy się z uwolnieniem jakby tych społeczności lokalnych od zależności od jednego sektora. I to w tym przypadku to jest od węgla, ale są też przy, przykłady, gdzie w innych regionach y, jest wymagane uwolnienie się od innych sektorów. Więc to jest takie uwolnienie się od zależności od konkretnego sektora i zbudowanie bardziej zdywersyfikowanej gospodarki, tak? Czyli żeby nie, nie stawiać wszystkiego jakby na jedną kartę. I to wymaga oczywiście wysiłku, to może być widziane jako zagrożenie, ponieważ zmiana często się z tym kojarzy, z zagrożeniem, natomiast jest, jest to też wyzwanie, jest to szansa, tak? Ponieważ przy okazji zmiany możemy zbudować coś nowego, coś lepszego. Wymaga to dużej aktywności.
Mhm, zaangażowania. Właśnie zaangażowania kogo? Mieszkańców? E, władz samorządowych?
Myślę, że wszystkich. Myślę, że tutaj kluczem do dobrej transformacji, do dobrego jakby zmiany regionu jest to, żeby wszyscy byli zaangażowani, żeby wszyscy byli aktywni, żeby były szeroko zakrojone konsultacje społeczne, żeby też te zmiany, które włodarze wprowadzają, odpowiadały oczekiwaniom mieszkańców, bo ostatecznie zależy nam na tym, żeby zachować mieszkańców w tych miejscach, w których oni w tej chwili mieszkają i żeby polepszyć ich jakość życia.
Mhm, żeby zachować mieszkańców, ale też żeby nie wyludniać tych miejscowości i jednocześnie sprowadzać chyba też, e, przyciągać młodych ludzi do tego, żeby jakby tworzyli region być może na nowo.
Oczywiście to też zależy od tego, jak bardzo w tej chwili jest za-, zaludniony dany obszar. Natomiast y, rzeczywiście y, jakość życia i możliwość właśnie pracy i, i mieszkania w przyjaznym środowisku i um, aby te miasta jakby odpowiadały na potrzeby, potrzeby tego, co sobie mieszkańcy wyobrażają. Oczywiście nie da się spełnić wszystkich y, marzeń wszystkich mieszkańców, ale, ale warto konsultować, bo też pojawiają się ciekawe pomysły, na które y, czasami po prostu władze nie wpadają.
Mhm. Jak długo trwa proces transformacji? Czy to można policzyć?
Proces transformacji jest procesem długotrwałym. Według naszej metodologii to tak minimum dwa lata trwają przygotowania, takie przed przygotowania do transformacji, tak? Czyli i to jest taki tak naprawdę dla nas kluczowy element, ponieważ uważamy, że, że to jest najważniejsze jest dobre zaplanowanie działań. Że właśnie to, żeby nie wchodzić w biegu w te procesy, nie zacząć likwidować rzeczy, zanim mamy plan na to, co je zastąpi, zanim nawet może zaczniemy je zastępować czymś innym. Także to jest minimum dwa lata takiego wstępnego planowania. Potem jest pięć do ośmiu <laughs> lat, może no, trudno powiedzieć, zależnie od też, w różnych krajach jest różne prawodawstwo, zajmuje sam proces zamknięcia, tak? No i następne lata to są tak zwane lata transformacji regionalnej. Coś, o czym wcześniej w, przy, w przypadku zamykania kopalń się nie, myśli, nie myślało. A teraz rzeczywiście jest ten element tej trzeciej fazy rozwoju regionalnego już po zamknięciu kopalń, tak? Czy, czy, czyli z intensyfikacji innych działów gospodarki.
Co powinno się zacząć jeszcze przed zamknięciem, ale jakby wtedy to rzeczywiście nabiera takiego większego wymiaru.
Mhm. Jeszcze wrócę do, do roli mieszkańców, bo e, trudno jest zaangażować mieszkańców w, w Bogatyni przynajmniej, podejrzewam, że w wielu regionach górniczych jest podobnie, do tego, żeby aktywnie uczestniczyli w wymyślaniu, w planowaniu y, przyszłości na nowo. Y, jak ważny jest ten element mieszkańców, społeczności lokalnej?
No ja...
Czy może się transformacja odbyć bez udziału mieszkańców?
No nie powinna, na pewno nie powinna. Zdecydowanie to jest w, w, według nas, nas, naszych jakby metodologii to jest kluczowy element, zaangażowanie y, mieszkańców, tych społeczności lokalnych i, i, i ich przedstawicieli, bo też wielu mieszkańców organizuje się w, w różne stowarzyszenia lokalne. I tutaj y, myślę, że to jest jakiś też klucz, y, y, gdzie można łatwiej zaktywizować mieszkańców, ponieważ y, tworzenie stowarzyszeń jakby daje im większą widoczność i też łatwiejszy kontakt między władzami a właśnie obywatelem, tak?
Mhm.
Zresztą temu chyba służą <laughs> te stowarzyszenia.
Są to aktywiści, jest, jest wtedy na pewno łatwiej, jeśli aktywiści angażują się w życie.
No, aktywiści może mieć różne zabarwienie, ale, ale ludzie, którzy są aktywni w społecznościach i wspomagają te procesy, na pewno są korzystni. I tutaj po każdej stronie, niezależnie od tego, czy ludzie są bardziej przestraszeni tą zmianą, czy bardziej y, widzą w niej wyzwania, myślę, że warto zabierać głos y, i być słyszanym.
Mhm. Dobre przykłady transformacji są w Europie?
Myślę, że, myślę, że tak.
Udanej transformacji?
Myślę, że um, takim przykładem, znaczy trudno też jakby wartościować te procesy, bo każdy ma inne uwarunkowania i, i, i um, w, w, może w różnym okresie też samej ogólnej gospodarki, rozwoju gospodarczego podejmował te wyzwania, ale myślę, że w przypadku na przykład węgla kamiennego to, co stało się w, w Niemczech, to była dobrze zaplanowana transformacja. Ona była zaplanowana w czasie, w dosyć długim czasie, z odpowiednimi instrumentami, z odpowiednimi instrumentami wsparcia i tam jakby nie widać było specjalnie negatywnych, dużych negatywnych skutków tej transformacji.
Mhm. A złe przykłady?
No tutaj trudno, trudno wy, wypowiadać, ale, ale nawet w przypadku naszej instytucji myśmy byli zaangażowani w transformację dwadzieścia lat temu w różnych krajach, w tym w Polsce.
Nieudane transformacje? Wałbrzych może.
I ponad dwadzieścia lat temu i parę lat temu wróciliśmy do tego tematu i spojrzeliśmy na te doświadczenia i zauważyliśmy, że nie wszystko było właśnie tak zrobione, jak powinno być, ze względu na to, że skupiono się bardzo mocno na samym konsolidowaniu tych kopalń, na tych efektach ekonomicznych, natomiast dużo mniej na tych spo- społecznych i, i środowiskowych. I dlatego bank stworzył nową metodologię, która poza tymi fazami, o których już mówiłam, również ma trzy filary. I to jest właśnie zarządzanie i takie instytucjonalne uwarunkowanie do zarządzania tą transformacją, żeby ono było efektywne i y, wprowadzane w taki sposób, który jest dynamiczny, i, ale też zrównoważony i y, y, ma jasno wytyczone cele. Drugi to właśnie ludzie i społeczności, czyli tutaj za, zarówno społeczność górników, którzy oczywiście będą najbardziej dotknięci, ale pomyślmy też o firmach, którzy są, ludzie, którzy są zatrudnieni w firmach u poddostawców, ale też w takich, które po prostu istnieją w szerokiej społeczności ludzi, którzy jakby um, zarabiają w kopalni i później wydają te pieniądze na różne usługi lokalnie, więc jakby to jest szerokie połączenie i, i to jest nasz drugi filar, który adresujemy.
Lokalnie.
I trzeci to są oczywiście środowiskowe kwestie, zarówno przywracania tych terenów do, do, do poprzedniego stanu, jak i dalszy ich rozwój pod inne cele.
Mhm. E, czy Bogatynia może liczyć na wsparcie Banku Światowego w procesie transformacji, czy to jeszcze nie wiadomo?
Jeśli chodzi o nasz projekt, to ten, który, o którym wspominałam i który jest aktywny, finansowany przez Komisję Europejską, on dobiega końca w grudniu. Bank na pewno będzie w jakimś stopniu zaangażowany dalej w te procesy, natomiast na ten temat toczą się dalej rozmowy i trudno przewidzieć, jak to będzie wyglądało w przyszłości, więc oczywiście myślę, że Bogatynia będzie, zważając, że myśli o tym wcześniej, odpowiednio to będzie to dobrze przygotowany proces i za to trzymamy na pewno kciuki.
I jeszcze na koniec dodajmy, bo mm, tak jak powiedziałam, no hasło Bank Światowy, e, jeśli o tym rozmawiamy, to, to kojarzy się z, z wielkimi pieniędzmi, a tak naprawdę wy przychodzicie z, ze wsparciem technicznym, z pomocą, a niekoniecznie chyba z tym e, wsparciem mocno finansowym.
To oczywiście zależy, ponieważ bank angażuje się na różne sposoby. Owszem, w tej chwili udzielamy pomocy technicznej, doradztwa i możemy nadal kontynuować oczywiście to działanie w przypadku zainteresowania ze strony czy, czy, czy administracji rządowej, czy samorządowej. Natomiast jest też możliwość finansowania różnych działań w kontekście inwestycyjnym, ale o to oczywiście to są decyzje rządu, czy takiego finansowania potrzebuje i czy o takie finansowanie wystąpi.
Mhm. To jeszcze już zupełnie na sam koniec. E, rady dla Bogatyni, e, pomysły, propozycje od ekspertki?
Myślę, że dużo rozmów i dyskusji o tym, jak Państwo widzą przyszłość miasta, kreowanie takiej wspólnej wizji, żeby Państwo wszyscy wiedzieli, do czego dążą, bo wtedy łatwiej też podejmować te kroki po drodze, bo bardzo ważne jest, żeby projekty, które będą finansowane, na przykład miały charakter tra- już transformacyjny, żeby to nie były takie projekty jak, do, jak każde inne, tak? Że to nie jest, nie, nie należy myśleć tylko o zwykłym rozwoju, ale o tym, żeby ten rozwój właśnie wspierał konkretnie te, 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 tą zmianę, która kiedyś tam w przyszłości nastąpi.
Mhm, którą sobie wymyślimy.
Tak.
<laughs> Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.